Pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, kolejny dzień życia. Wstajemy, chcemy służyć Bogu. Miejmy taką intencję, wszystko dla Jezusa. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi tak. Z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. Te trzy miary mąki to jest nasze życie, pełnia naszego życia i to wszystko, co gdzieś tam jest martwe, bo mąka jest martwa. Kobieta to jest Matka Boża, która bierze kwas. Tym kwasem w obrazie jest jej dziecko, Syn Boży, i wkłada go nam w nasze życie. Maryja jest tą, która przynosi ducha, przynosi Bożą obecność na ziemię. Zakwasza mąkę, aż się wszystko zakwasi. Tak nam daje Boga, który wypełnia wszystko. Jeżeli widzisz w sobie martwotę mąki, jeżeli tak jest w twoim życiu, że tego doświadczasz, Boże, martwe jest to we mnie, nie mam dzisiaj siły, ktoś mnie upokorzył, ktoś mnie zniszczył, ktoś mi coś powiedział przykrego, walczę z czymś, doświadczam martwoty. Powiedz, Maryjo, na nowo proszę Cię o Jezusa. Maryjo, daj mi Jezusa. Znamy też tę pieśń Mocni w Duchu. Maryjo, daj mi Jezusa. Potrzebuję, żebyś zakwasiła na nowo tę mąkę kwasem obecności Bożej. Ten kwas tutaj trzeba rozumieć jako coś dobrego, który wypełnia wszystko w mące, że rośnie, że ma życie. To się dzieje z czymś, co jest martwe, gdy przychodzi Bóg. I to czyni Maryja. Niech taka modlitwa dzisiaj będzie, tak jak w tej przypowieści. Bóg, który przychodzi jako życie, Maryja nam przynosi Słowo Boże. Matka Boga. Błogosławię Wam na to doświadczenie, na tę refleksję, żeby zapraszać dzisiaj Maryję do naszej codzienności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień, pełen słońca, Bożej mocy. I tak jak powiedziałem, modlitwa Daj mi Jezusa z Matką Bożą. Tutaj poniżej możemy kliknąć i cały czas proszę, żebyście subskrybowali mój kanał. Kto tego jeszcze nie zrobił, to kliknijcie tam subskrypcję, żeby to był w waszych kanałach ulubionych. Tam też jest Zoom. Na wszelki wypadek też i tam publikujemy. Do zobaczenia.